Hej, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku Darmowych Perełek. Tym razem na tapecie Station 37. Od razu oczywiście pokażę wam opcje. Tak jak widzicie, dużo ich nie mamy, chociaż grafikę możemy zmienić. Nawet nie grałem jeszcze na low. Może inaczej jakoś wygląda. No dobra, jak widzicie, nie ma ustawień rozdziałki, tak więc nie będę wam sztucznie rozciągał tego okna. Będziecie mieli oczywiście taki kwadracik. Achievementy. Jak na taką grę nie jest ich dużo. Mało, znaczy się. 5 opcji, 5 slotów do zapisu. Nasza mapa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 mapek. Lecimy na pierwszą. The Winchester Hotel. No i dobra. Zaczynamy. To jest nasz ludek. Ten tutaj, o, elegancko. I tak, przyciskiem A skaczemy. S mamy gaśnicę, D mamy siekierkę. Jak trudno nie zauważyć, jesteśmy strażakiem i musimy ratować ludzi z płonących budynków, czy tam trochę zawalonych. Daleko nie przechodziłem tą grę, żeby przypadkiem nie zaspoilować sobie za bardzo. No i dobra, strzałeczką w dół podnosimy cywila, strzałeczką w dół tak samo oddajemy. No i dobra, co mogę wam powiedzieć o tej grze? Standardowo retro. Nie no, ale bardzo ładna grafika. Jak widzicie, zrobiło się bardzo gorąco, obraz się lekko rozmył. Takie 3D się zrobiło trochę, takie wiecie, jak założycie okularki. No co? Tu mnie niestety troszkę przyklatkowało, ale to bez problemu. No i tak. Powiedzmy sobie, co tutaj widzimy na hadzie. Lewy górny róg, nasze życie, pasek zdrowia. Niżej mamy pasek gaśnicy, czyli ile mamy jeszcze gaśnicy. Jeszcze niżej Civilizations Saved, tak, jeśli dobrze czytam, nie jestem dobry z angielskiego aż tak. 1 na 6. Tak więc oj, jakiś pies, wybaczcie. Dobra, zamknąłem okno, no ale i tak będziecie słyszeć. Co mogę powiedzieć o tej grze jeszcze raz? Retro, darmowa, ciekawa niespodzianka was czeka. Na bank czeka was ciekawa niespodzianka. No i co? To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Oczywiście zapraszam, żeby samemu spróbować, a tymczasem to było na tyle. Pa, pa!